Czerwiec miesiącem inwestycji drogowych w powiecie dębickim. Niektóre przetargi jeszcze trwają, inne już są rozstrzygnięte, a wyłonieni wykonawcy wkrótce zabiorą się do pracy. Najszerzej zakrojone działania przewidziano w Głobikowej, Braciejowej, Strzegocicach i Słotowej.
Mimo tej epidemii, mimo środków ogromnych, które państwo kieruje do walki jakby z problemem wywołanym wirusem, ciągle jednak są środki przeznaczone na inwestycje infrastrukturalne. No a też te środki pobudzają gospodarkę tutaj lokalną, bo przecież wiadomo, że drogę w Głobikowej będzie budowała firma lokalna i tak samo drogę w Słotowej też będzie budowała firma lokalna. Będziemy korzystać z lokalnych pracowników, z lokalnych materiałów, więc no, to bardzo dobrze, że te środki zostają tutaj u nas na terenie powiatu dębickiego. Środki oczywiście z Funduszu Dróg Samorządowych. Rzeczywiście zadanie jedno na 7 milionów dwuletnie, ale dość wartościowe i drugie na około 3,5 miliona. 70% środków pochodzi właśnie ze źródeł rządowych. Pozostała kwota to są nasze środki i środki gmin. Tutaj już chciałbym, znaczy już dziękowałem, ale chciałbym jeszcze raz podziękować samorządom gminy Pilzno i gminy Dębica za to, że oczywiście bez jakby wątpliwości przyłączyli się do finansowania tych dwóch projektów. Dzięki temu powstanie w jednym przypadku 4,5 km drogi i 2,5 km chodnika i w drugim przypadku prawie 2,5 km drogi potrzebnej oczywiście, ponieważ dotyczy to takich nawierzchni, które no, wymagały remontu. Oczywiście są jeszcze drobne rzeczy, bo budujemy chodniki, budujemy chodnik w Latoszynie, będziemy budować chodnik w Paszczynie. Myślę, że będziemy asfaltować kawałek niedokończonej jeszcze pracy w Golemkach, w gminie Czarna, w Jaźwinach. Kawałek chodnika będziemy budować w Żurakowie.
W planach zakończenie budowy chodnika w Gumniskach oraz rozpoczęcie przebudowy drogi powiatowej Łabuzie - Południk – Kamieniec w miejscowości Głobikowa i Braciejowa.
Po 40 latach w końcu doczeka się remontu, a powiem nawet więcej, kompleksowej przebudowy, bo to będzie pełny recykling, czyli wzmocnienie podłoża, podbudowy i dwie warstwy ścieralne już na gotowo. Do tego 2,5 kilometra prawie chodników w tych najbardziej potrzebnych miejscach, czyli od szkoły w kierunku Południka i od szkoły w kierunku tutaj Kamieńca. Także no, myślę, że mieszkańcy nie tylko Głobikowej, bo ta droga również jest drogą przelotową na Wielopole i do sąsiedniego powiatu, mieszkańcy Małej Niedźwiadej, jak również gminy Brzostek, bo to też jest droga dojazdowa dla Smarżowej, Grudnej, Siedlisk, tych miejscowości, także ruch na tej drodze naprawdę jest duży. Mogę powiedzieć, że od ponad 10 lat wspólnie Z sołtysem Kazimierzem jeszcze staraliśmy się, żeby ten remont przeprowadzić. Tym bardziej się cieszę, że teraz sam mogę się przyczynić do tego, że ta droga będzie remontowana. Także ta droga będzie remontowana również, bo to chcę podkreślić, wspólnie z gminą Dębica, która partycypuje w udziale własnym, bo finansowanie tej inwestycji to jest 70% Fundusz Dróg Samorządowych i 30% powiat wespół z gminą Dębica. Także inwestycja, która przez wiele lat była obiecywana, teraz się materializuje i tym bardziej się cieszę.
Chodnik na ulicy 1 Maja został już oddany do użytku.
Mamy oddane ponad 400 metrów chodnika na ulicy 1 Maja. Było to zrobione w ramach tak zwanej umowy offsetowej z wykonawcą mostu, który jest za nami, który został zakończony w ubiegłym roku. W ramach tej umowy wykonawca zobowiązał się do wyremontowania chodnika tutaj o długości około 400 metrów. I właśnie widzimy za nami te prace zostały zakończone. Mieszkańcy Dębicy i nie tylko, bo również Straszęcina mogą bezpiecznie spacerować naszym pięknym mostem na drodze tutaj powiatowej.
Prace w Głobikowej mają ruszyć już za tydzień, dwa. W przeciągu miesiąca wykonawca pojawi się również na placu budowy Strzegocice Słotowa. Ogłoszono także przetarg na przebudowę przepustu na potoku Słotówka w Słotowej. Obecnie trwają prace przy budowie chodnika w Gumniskach. Ma być gotowy już w lipcu.